Witam Państwa. Druga część rozmowy przy oknie. Przypomnę, że naszym gościem jest poseł Ryszard Galla, opolski parlamentarzysta. Witam, panie pośle.
Witam serdecznie.
Czy pan jest człowiekiem nerwowym? Czy gdy na... Bo ja rozumiem, jeśli idzie o salę sejmową, tam obrzucacie się wzajemnie błotem. Niedobrze, że tak się dzieje, bo na to patrzą młodzi wyborcy i biorą niestety z was przykład i potem widzimy to chamstwo na ulicy. Ale nawet na wiecu wyborczym okazuje się, że też posłowi, a tym bardziej marszałkowi Sejmu puszczają nerwy. Zadaję to pytanie celowo o pański stan psychiczny, żeby się dowiedzieć, no, jak pan ocenia wystąpienie swojej szefowej.
No, krytycznie. Co prawda nie powinno się krytykować swoich szefów, ale w tym przypadku muszę powiedzieć, że pani marszałek nie zapanowała nad sobą, bo trzeba było złapać oddech, policzyć, nie wiem, do trzech, do dziesięciu, przełknąć ślinę i w, pozwolić sobie jednak troszeczkę luźniej podejść do tematu, wiedząc o tym, że polityk musi mieć jednak to takie, powiedziałbym, taki, taki zawór bezpieczeństwa, że ktoś no, trafi się wśród słuchających czy, czy uczestników jakiegokolwiek spotkania i będzie próbował krytykować, czy nawet celowo wprowadzić w taki stan zdenerwowania, jak mieliśmy tutaj okazję zobaczyć panią, panią marszałek. Oczywiście trudno powiedzieć, czy, czy ja jestem nerwowy, czy nie. To moje zdenerwowanie czasami jest wzburzone, ale tego tak na zewnątrz nie okazuję. Staram się zawsze jednak panować nad sobą, chociaż powiem, że w ostatnim okresie w tej polityce, szczególnie kiedy jestem w Warszawie, jest trudno nad tym zapanować. <laughs> Powiem tak, nie podnoszę sobie ciśnienia, nie, nie słuchając pewnych, pewnych stacji telewizyjnych, więc jest troszeczkę spokojniej. Aczkolwiek no, czasami bywa tak, że przyjdzie chociażby do biura petent, który przychodzi w sprawie beznadziejnej, a uważa, że poseł jest po to, żeby to załatwił, prawda? No to wtedy człowiek też czasami tak no, podniesie głos, zdenerwuje się, ale także próbuje się jednak w jakiś sposób trzeba trzymać, trzeba być ostrożnym.
Ale nerwy trzeba trzymać na uwięzi. Wrócę teraz do wielkiej polityki. Czy ma pan wiedzę, co obiecała kanclerz Merkel prezydentowi Stanów Zjednoczonych na temat tego gazociągu Nord Stream dwa? Bo wie pan, innego zdania byli Amerykanie za y, poprzedniego prezydenta, a teraz jakby zwrot sytuacji po wizycie kanclerz Merkel.
Znaczy, po pierwsze, trudno powiedzieć, czy Amerykanie byli wcześniej innego zdania, a teraz jeszcze innego zdania. Ja myślę, że jednak pewien rozsądek w tym wszystkim zwyciężył. Proszę pamiętać, że my dzisiaj rozmawiamy, rozmawiamy o Inwestycji, która ma jakby swój drugi etap i ten drugi etap jest właściwie na ukończeniu, więc, więc o czym tutaj w tej chwili dyskutować, przeciw czemu teraz protestować, jeśli sytuacja jest taka, że, że ten rurociąg jest, ten gazociąg jest prawie że zbudowany.
Która właściwie jest na ukończeniu.
I wcześniej czy później na pewno doszłoby do pewnego porozumienia, bo powiedzmy sobie uczciwie, że polityka bez względu na jakim etapie jest prowadzona, ona zawsze jest jakby wieńczy się pewnym kompromisem. Prawda? Musimy dochodzić do pewnego kompromisu, żeby, żeby podjąć decyzję.
A czy to prawda, że Niemcy z Amerykanami doszli do porozumienia ponad naszymi głowami? Co prawda rozmowy z Ukrainą były prowadzone.
Jak znam, jak znam panią Merkel, to podejrzewam, że jednak ona pewne rzeczy konsultowała. Podejrzewam, że były prowadzone rozmowy, zresztą przed, przed rozmowami już z Bidenem przecież także i rozmawiała z prezydentem Ukrainy, więc pewne rzeczy były jakby sygnalizowane i uzgadniane. Ja chciałbym tutaj zwrócić uwagę na takie trzy elementy, które wiążą się z tym gazociągiem. To jest to, że dzisiaj Europa, w tym Polska, jest jakby zmuszona do tego, żeby korzystać z zasobów gazu Rosji. Chociaż nawet dzisiaj przecież korzystamy z węgla i to z potężnych ilości. Dwa, wiemy, że w przyszłym roku kończy się umowa z Gazpromem i będzie musiała być negocjowana nowa umowa na dostawę gazu. I trzy, e, bardzo ważny element to jest zwarcie szeregów, jeśli chodzi o negocjacje, mówimy wręcz z Putinem, jeśli chodzi o warunki dostawy tego, tego gazu. Więc to są elementy, które jak najbardziej rozsądnego polityka kierują w jedno, w jedno miejsce. Siąść razem do stołu, negocjować, aby ten kontrakt i te dostawy gazu były jak najbardziej, powiedziałbym, yy, dla takie, powiedziałbym, ekonomicznie, ale też i społecznie yy, dla całej Unii Europejskiej, mhm. prawda? W tym także dla Ukrainy. Przecież można tutaj ileś rzeczy wynegocjować i z tego yy, jakby korzystać. Ja chciałbym tu jeszcze jednej rzeczy powiedzieć. W dwa tysiące siódmym roku Merkel wyciągnęła rękę do Polski. To przecież Kaczyńskiemu powiedziała, panie premierze, możecie zrobić sobie odnogę. Jeśli macie dzisiaj yy, wybudowaną stację gazową w, w Świnoujściu, prawda, jest terminal wybudowany, będziecie mogli także z tego gazu skorzystać. Możemy mówić o kwestiach też ekologicznych, bo przecież ta dostawa tego gazu będzie też się odbywała w sposób bardziej ekologiczny. Czyli są pewne elementy, które wskazują na to, że rozsądny polityk by to negocjował, a nie kwestionował.
Panie pośle, dlaczego w niemieckim parlamencie nie ma przedstawicieli Polonii? W Niemczech zamieszkuje około dwóch milionów Polaków. To byłaby niezła siła polityczna.
Znaczy, panie redaktorze, muszę powiedzieć, że Posłów w Bundestagu o pochodzeniu polskim kilku było, tak, tak.
A, o pochodzeniu. <laughs> O pochodzeniu.
Nie ma może takiej sytuacji, jak jest w Polsce, że załóżmy Polacy czy organizacje polonijne w Niemczech wybierają swojego przedstawiciela i, i ten przedstawiciel trafia do, do Bundestagu, ale mogę powiedzieć, że na poziomie landowym, czy w gminach, w powiatach, no zdarzają się sytuacje, że Polacy, którzy osiedlili się na, na danych terenach, gdzieś tam uczestniczą w pracach tych samorządowych. Reasumując, powiem tak, no, system wyborów w Niemczech jest nieco inny jak w Polsce i on nie przewiduje takich sytuacji, jaką mamy my w Polsce, prawda, że mniejszość niemiecka jako organizacja zrzeszająca środowisko mniejszości może startować w wyborach, oczywiście według ogólnych zasad, bo my tworzymy ten komitet i w ramach tego komitetu, no tylko my jako, jako mniejszość niemiecka na Opolszczyźnie jesteśmy w stanie sprostać tym warunkom, jakie zostały nam postawione, aby mieć tego posła.
No to zapytam o mniejszość niemiecką w regionie opolskim, jak jest liczna. No i czy nie obawia się, że Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań wykaże, że jest was znacznie mniej?
Liczymy się, panie redaktorze, liczymy się. Mamy spis powszechny, także bardzo aktywnie w tym obszarze pracujemy po to, żeby ludzie, którzy mimo wszystko jednak są niechętni do tego typu ujawniania swoich danych, niektórzy mówią, że to są bardzo intymne pytanie o, o, o pochodzenie, o, o język, jakiego się w rodzinie używa, że to jest takie troszeczkę niebezpieczne. Tutaj chciałbym powiedzieć, że absolutnie jest to sprawa bardzo bezpieczna, ta anonimowość jest zachowana i mam nadzieję, że spiszemy się w takiej stuprocentowej ilości. Jaki będzie efekt? Zobaczymy. Patrząc na dwa tysiące dwa, dwa tysiące jedenaście, bo to były spisy, które, które były, więc widać, że ubywa nas troszeczkę i to jest chyba naturalne, że jeśli, bo przecież mówimy o mniejszościach, więc zawsze ta mniejszość, ten, ten symbol mniejszości funkcjonuje i tutaj też nam się to troszeczkę zmniejsza, aczkolwiek mam nadzieję, że ta aktywność młodzieży, która utożsamia się z środowiskiem Niemców na, na, na Śląsku Opolskim w Polsce, jest na tyle dobra, że będziemy po prostu w ten sposób jednak łagodzić ten ubytek i myślę, że tak.
No tak. Myśli pan? Bo starsze pokolenie wymiera, rozumiem, ale młodzi, młodzi mówią, a wyjeżdżam, mam wszystko, co...
Wie pan, ten, ten szczyt wyjazdów mamy już za sobą. Dużo, dużo młodzieży to wyjeżdżało w czasach, kiedy ja byłem młody. Większość moich kolegów z ław szkolnych, czy to szkoły podstawowej, średniej, jest za granicą, jest w Niemczech, więc, więc dzisiaj patrząc po tych, po tych młodych rodzinach jednak ludzie zaczynają może pracować za granicą, prawda, bo jednak ten poziom zarobków jest dużo, dużo lepszy. Natomiast chyba starają się żyć tutaj, bo Jednak ten standard życia w Polsce i tutaj na Śląsku Opolskim, on jest na tyle, na tyle dobry, że nawet się dobrze żyje.
No tak, bo się pracuje w Niemczech, a wydaje w Polsce.
Na przykład.
Bardzo dziękuję. To jeszcze na koniec, ponieważ rozmawiamy w pełni sezonu urlopowego, a pan poseł jednak jest tu obecny i pracuje. No tak, bo Sejm zakończył chyba pracę. To jakie plany urlopowe, gdzie pan wyjeżdża? Na Majorkę, gdzie Niemcy jeżdżą, czy zostaje w kraju?
Nie, panie redaktorze, nie. Ja z żoną mam taki, powiedziałbym, żelazny zwyczaj w lecie być nad polskim morzem. W tym roku także jedziemy. Będzie to pewna nowość, ponieważ już pojedziemy jako dziadkowie i wnuczkę zabieramy z sobą, więc na pewno ten wypoczynek będzie nieco inny.
Aha. Parawan i gryla pan zabiera ze sobą?
Nie, nie. Grilla na pewno nie zabieram. Parawan jest w ośrodku, do którego jedziemy. Na pewno zabierzemy taki namiocik dla, dla wnuczki, gdzie będzie mogła się bawić, czy też schronić przed tym takim no, mocnym słońcem.
No i gruby portfel, no ale poseł stać go na to.
Karta wystarczy, karta wystarczy.
<laughs>
Panie redaktorze, nie, nie stać, nie stać. Proszę tak nie mówić, proszę wiedzieć, że jednak posłowie w tej średniej płacy krajowej są, a nie w tych szczytach.
No ale nie jest źle, skoro kolejną kadencję pan jest parlamentarzystą, tak. A mógłby pan być przecież prezesem jakiejś spółki Skarbu Państwa.
No wie pan, nie wiem, czy, czy stać by mnie było na to, żeby być prezesem spółki Skarbu Państwa, ponieważ nie przewidywałem i nie przewiduję przypisać się do jakiejkolwiek opcji politycznej, prawda? Bo to trzeba co najmniej być, nie wiem, na dzień dzisiejszy członkiem PiSu, żeby być w spółkach Skarbu Państwa.
No tak. Nie życzę panu tego, ale życzę miłego urlopu. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie był poseł opolski, poseł Ryszard Galla z mniejszości niemieckiej. Udanego urlopu.
Dziękuję bardzo.
Bardzo państwu dziękuję, a ja mam nadzieję spotkamy się już po wakacjach.
Dziękuję.
Dziękuję, do zobaczenia.